Caravan Salon Düsseldorf dwa tysiące dwudziesty pierwszy, nowości, to tutaj mają premierę wszystkie, wszystkie marki, które się tutaj wystawiają. To tutaj po raz pierwszy uwidziały światło dzienne nowości dwa tysiące dwudziestego drugiego. Obok mnie Szymon Majnusz, firma Transa-M. Szymon, co tym razem? Co tym razem chcesz pokazać?
Tak. Tym razem jesteśmy przy vanach. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, Chausson również ma bardzo bogatą, bogate portfolio vanów. W tej chwili znajdujemy się przy takim modelu bardziej innowacyjnym, czyli modelu V sześć dziewięć zero opartym na Fiacie Ducato. Wszystkie akurat zabudowy typu van są oparte na Fiacie Ducato w naszej gamie. Samochód najdłuższy, czyli Max Ducato sześć trzydzieści sześć w wersji bogatszej Roadline, czyli tej wersji bardziej ekskluzywnej, która można powiedzieć wyróżnia się różnymi kolorami, które możemy sobie dobrać, między innymi popularne ostatnio Campovolo, czy inne jakieś kolory z gamy Fiata. I oklejenie, bardzo fajne, znowu nawiązania do czerni, czyli czarne pasy u góry, czarna markiza. Samochód akurat z pakietem Visibility, czyli mamy dodatkowy y, świetlik montowany nad szoferką. Dzięki temu mamy bardzo tak, takie poczucie przestrzeni w samochodzie, jest dobrze doświetlony i świetnie to wygląda, jeżeli chodzi o zewnętrzny design.
Szymon, wejdźmy do środka, dobrze?
Zapraszam do środka. Samochód,
Pomimo tego, że to jest van, to tego miejsca też tutaj trochę jest.
tak,
Dzięki tym przede wszystkim chyba to robi, robią obracane fotele, nie? Że one tak powiększają tą przestrzeń.
tak, obracane fotele i pakiet ten Visibility, o którym wspomniałem, czyli warto, warto zwrócić uwagę na to okienko, które jest przyciemniane, mamy możliwość całkowitego zasłonięcia za pomocą roletki.
O!
Nie ma tej tradycyjnej półki stalowej, która zabiera zawsze w vanach sporo miejsca, jest problem z przejściem ze strefy dziennej do szoferki.
Ale
Tutaj tego nie ma, zostało to po prostu wycięte i jest fajna tutaj kubatura, jest poczucie przestrzeni.
bardzo tak przypomina półintegrę przecież, nie?
Tak, tak, system znany z półintegr właśnie można powiedzieć został tutaj również zastosowany, bardzo fajnie to wygląda i nadaje właśnie tej przestrzeni.
Właśnie dzięki temu. Tak.
Samochód oczywiście oparty na nowym Fiacie Ducato, czyli mamy już zmienioną deskę rozdzielczą, jak widać, z nową fajną małą kierownicą, nowoczesne zegary, przyciski w kolorze piano, no bardzo fajnie to wygląda.
Tak.
Myślę, myślę, że jest to już jakiś wyróżnik, jeżeli chodzi o, o vany.
No Fiat musiał się dostosować do tego poprzeczki postawionej przez Forda i no i coś, coś zmienić, tak.
Tak, tak, dokładnie, tak, tak. Więc de, de, deska, deska coś w jakimś tam stopniu została zmieniona. Jeżeli chodzi o stoliczek, stoliczek dzielony, więc też rozwiązanie dobrze nam znane z wielu innych modeli. Czyli osoba, jeżeli chce mieć większą przestrzeń na nogi, może sobie bez problemu taką strefę wydzielić.
Podnieś jeszcze, zobaczcie, na każdym miejscu U S B, gdzie się tylko da.
Tak.
Tam też złącza. No, Jest, jest tego producent, widać, myśli, idzie, idzie z duchem czasu.
Tak, zwróciłbym też uwagę na fajne takie zabiegi estetyczne, czyli mamy takie fajne wykończenia tutaj z wylanych elementów z tworzywa. Jeżeli chodzi o zakończenie tutaj tej strefy kuchennej, fajne podświetlenia LEDowe, takie smaczki w postaci loga Chausson.
Tak.
Naprawdę wygląda to bardzo, bardzo fajnie i, i tak powiedziałbym ekskluzywniej w stosunku do takich tradycyjnej wersji.
No. Od razu mamy moskitierę.
Moskitiera drzwi wejściowych, to też taki powiedziałbym mus, jeżeli chodzi o, o vany. No to jest bardzo duża przestrzeń drzwi, więc warto ją wydzielić za pomocą takiej to właśnie moskitiery.
Tak. No i blat tutaj, też nietypowy blat z kompozytu, tak?
Tak, tak, blat z kompozytu.
To jest...
Więc jak widzimy, tworzy jedną całość, no, ma, można powiedzieć, taką strukturę i design kamienia.
Zobaczcie. Tak. Dwupalnikowa w zupełności wystarczająca kuchenka.
Dwupalnikowa kuchenka, tak,
Tak, z iskrownikiem, tak, tak, tak.
z zapłonem, iskrownikiem.
No dobrze.
Możemy sobie zrobić strefę do krojenia za pomocą takich dodatkowych nakładek.
No już te, jeszcze tak powiem, te wany rzeczywiście przy, zaczynają przypominać coraz bardziej półintegry, nie?
Lodówka.
Już te rozwiązania tutaj przenoszą.
Tak, tak. Są te rozwiązania i te smaczki, które pokazują, że van również może być samochodem bardziej ekskluzywnym, nie musi się kojarzyć z taką samoróbką, czy też no, samochodem zbudowanym gdzieś w garażu.
Tak.
No tutaj widać te rozwiązania naprawdę z samochodów klasy premium.
Mhm.
Lodówka akurat kompresorowa marki Thetford. Ten rozmiar nieco większy, więc całkiem fajna pojemność. Pod spodem do dyspozycji mamy szafę. Szafę z drążkiem, drążek wysuwany, więc możemy fajnie sobie wszystko powiesić, później schować, czyli pomieszczenie na koszule, na kurtki, jak najbardziej w takim wanie również istnieje. I łazienka.
No i łazienka, łazienka.
Tutaj też warte podkreślenia to, że znowu mamy drzwi z pleksji. Czym szczyci się Chausson? No, że we wszystkich praktycznie modelach stosuje drzwi z pleksji, więc mamy swobodę kąpieli, nie lejemy wodą po półkach, po elementach wykonanych z innych materiałów jak tworzywo.
No też bardzo ładna ta łazienka, e, dość duża.
Tak.
Ten prysznic, to miejsce, miejsce na prysznic i rzeczywiście, jeżeli oddzielimy tą pleksji, e, naszą toaletę i umywalkę i te półeczki, no to nie ma żadnego problemu z tym. Ta wnęka pod prysznicem jest też z tworzywa zrobiona, także tam też się nic nie zadzieje, nie?
Jak najbardziej. Wszystko jest w pełni zabezpieczone.
No, poszerzaj, powiększające przestrzeń lustra. W ogóle to, to już nie są jakieś tam zwykłe płyty, tylko już fajnie przeprofilowane.
Tak. Tak, tak. Fajne profile, jakieś wstawki srebrne.
Tak.
No, naprawdę robi to bardzo pozytywne wrażenie. Czujemy się jak w samochodzie wyższej klasy.
No, zdecydowanie tak. Powiedz mi cena, tak mniej więcej, możemy powiedzieć?
Więc tak, cena, jak widać tutaj, mamy cenę podaną akurat Bez akcyzy, czyli bez akcyzy ten samochód zaczyna się od pięćdziesięciu tysięcy euro do mniej więcej sześćdziesięciu pięciu. No w przypadku polskiego rynku musimy do ceny netto doliczyć osiemnaście przecinek sześć procent akcyzy, więc no tutaj zawsze przekroczymy w przypadku tej wersji bogatszej Roadline Tak.
Plus
trzysta tysięcy złotych.
cztery osoby, tak? Cztery osoby do jazdy, do...
Tak, cztery osoby. Cztery osoby do jazdy. Możemy sobie tutaj za pomocą dostawki dodatkowo stworzyć miejsce dla kolejnej osoby, natomiast jest tylko jedna osoba dorosła.
Tak.
Nie łudźmy się, że tutaj pojedziemy w cztery osoby dorosłe, e, więc dwójka małych dzieci albo trzy osoby dorosłe, jeżeli chodzi o spanie.
Tak.
Cztery do jazdy, trzy do spania.
Też pod, powiedzmy, że to jest bardzo ciekawa propozycja dla tych, którzy kochają e, tego typu samochody, tego typu zabudowy, chcą się szybko przemieszczać, chcą mieć taki mały, ale sprytny i szybki pojazd.
Tak. Tak. To z-, co ciekawe jeszcze, to jest model V sześćset dziewięćdziesiąt, więc mamy tutaj ciekawie rozwiązaną strefę tylną pod łóżkiem.
Szymon.
Jeżeli szukamy samochodu, gdzie chcemy przewieźć motocykl, mamy kilka rowerów elektrycznych o sporej wartości, boimy się przewozić je na zewnątrz. Tutaj mamy bardzo fajnie rozwiązaną powierzchnię garażową. Łóżko bowiem oparte jest tak jak w półintegrach, czyli znowu jakaś, można powiedzieć, koncepcja zaczerpnięta z samochodów półzintegrowanych, system pasowy i łóżko elektryczne, e, jeżeli chodzi o opuszczanie i chowanie go pod sufit. Czyli możemy sobie te łóżko dźwignąć. Dzięki temu mamy do wykorzystania pełną przestrzeń pod spodem. Zmieścimy tutaj motocykl, wcześniej wspomniane rowery. W standardzie jest rampa wjazdowa, czyli ją sobie tutaj blokujemy, wjeżdżamy motocyklem, mamy uchwyty na pasy, zabezpieczamy towar, więc naprawdę fajne rozwiązanie dla miłośników dwóch kółek.
Dobrze, tutaj nawet widzimy, że dwa motocykle się zmieszczą, nie?
Tak, no oczywiście w zależności od wielkości, takie dwa krosy uważam bez problemu. E, więc tak, masa własna w zależności od konfiguracji to jest około trzech ton.
E, masa własna tego pojazdu mniej więcej. Mhm. Dobrze. Czy ten samochód też będzie dostępny w Polsce u Ciebie, czy na targach będzie w Nadarzynie?
Tak, będzie dostępny. Niestety nie będzie na targach, bowiem w tej chwili produkowane są tylko i wyłącznie serie First Line, czyli te wersje bazowe. Być może uda nam się pozyskać na targi model V pięć dziewięć cztery, natomiast ciężko powiedzieć, wiemy jakie są czasy motoryzacji, czekamy.
Mhm. Tak, czyli model ten, który my testowaliśmy, tak?
Akurat testował polski karawaning V pięć dziewięć cztery Max, czyli tą samą wersję, ale z tyłu tak.
Aha.
z łóżkiem piętrowym. Do nas przyjdzie wersja bez łóżka piętrowego.
Tak, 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 tak. Dobrze, Szymon, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.